Boom, siemaneczko, z tej strony X M trzydzieści dziewięć. A dzisiaj robimy, słuchajcie, misję do Shelly i do Poco. Sorry, że nie było odcinka, jak wbijam Bula. No, nie miałam jak, ale teraz obecnie yy, mamy osiemset czternaście pucharków. To już wiele, wiele tutaj przeminęliśmy. Mieliśmy ogólnie... <clears throat> Byliśmy tutaj przy tych punktach, a to już tyle odblokowaliśmy. A dzisiaj yy, będziemy robić misję do Shelki i do Poco, <clears throat> jak mówiłam na początku. Yy, tutaj raz trzeba wygrać Shelly i będzie misja za pięćset ukończona i do Poco ulecz yy, też za pięćset i zadaj do pięciuset Poco. Najpierw dokończymy tą do Shelly. Tutaj no nie ma jakichś nagród teraz superowych. No ale dobra, lecimy. Sorry, jak słyszycie coś w tle, bo się bawię popitem. <laughs> Już jest nowa aktualizacja, ale jeszcze baza nie ma. Niestety. <clears throat> Baza jeszcze nie ma. Hehe. Te dwie emotki mi wyleciały z pakietu odznak za darmo. Ogólnie jak chcecie wiedzieć, kiedy będzie skin y, Megabox Daryl, to osiemnastego czerwca, a dziewiętnastego Iron, y, nowa postać, Iron będzie też taka postać epicka, ale nie wiem, czy ona na pewno będzie, ale może. Dobra, nie, wy-, nie wygraliśmy, ale dobra, nieważne. No i będzie właśnie, y, właśnie każdy chyba czeka na tego skina y, Megaboxa Daryla. No fajny będzie ten skin. Za darmo, fajnie. No, no słuchajcie, fajnie to wyjdzie. No i on będzie osiemnastego czerwca, jak myślę, chyba. <clears throat> Dzisiaj jest szesnasty, no to za dwa dni będzie. No chyba już każdy się nie może doczekać tego skina. Bo jest fajny. I, no i każdy pewnie go chce. Stosujemy taktykę El Campiona, al-, albo dobra, nie. Bo mamy na razie w ogóle dużo cubów. dziesięć. No nie dziesięć. jedenaście mamy teraz. No i jest. Misja do Shelki ukończona. Mamy Brawl Boxa z karnetu, ale pewnie nic nie wyleci. No i jak mówiłam, nic. To teraz y, robimy misję do Fokusa. No to klikamy Poco. No i lecimy.
Ja się bawię popitem. Ale dobra. Dobra, musimy uleczyć teraz, ale już mało brakuje, żeby uleczyć. <clears throat> I żeby zadać, też mało brakuje. Ale na uleczenie mniej brakuje. Na zadaj brakuje więcej. Gramy z Belle. To na szczęście. Dobra, lecimy ją. Lecimy. Nie. Jest. Dobra, Belle, Belle i ja jakoś ich rozwaliliśmy. Ja jakoś poległam z tym. Dobra, tutaj ta Belle tu na kozaka wlatuje. <clears throat> Okej. W ogóle jak widzicie, zmieniłam sobie nick. A, no nie. Co za... Dobra, przynajmniej wygraliśmy. Przynajmniej puchy doda. No nie, jeszcze nie, nie... Kurde, jakbym uleczyła teraz i bym żyła, to by się zaliczyła ta misja już. A dalej co my w ogóle mamy? My będziemy mieć y, punkty mocy i Big Boxa. Uzbieramy. W ogóle ten Dino Leon to jest zajebisty. A tutaj nawet z nami gra sobie Daryl. Tutaj głosi nam o nowym skinie. Lecimy z tymi skrzynkami i z nimi tak samo. Chodź tato, no zadajcie mi trochę H P, bo muszę się uleczyć. Ból, zadaj mi trochę. Ła! No nie, nie zdążyłam wziąć tego ulta. Nie, Daryl, uciekaj, uciekaj! Nie. Co ty zrobiłeś? O nie. Nie. Dobra, teraz nie będę siebie widzieć. Ale to już zniknie zaraz. O, znikło. Na chwilę zrobimy pauzę. Okej, jesteśmy po wygranej rundzie. Zliczyliśmy już tą misję. Dobra, teraz dla kogo dać punkty mocy? Mm. Do El Primo czy do Shelly? A wezmę Shelly na gadżeta.
Dobra, mamy szelkę na gadżecie. I tutaj sobie może zagramy teraz. A no tak, przecież zapomniałam. Sekundę. Może w zadyma sobie zagramy. I teraz musimy y, zadawać, y, puch, y, zadawać im H P dużo. Y, no i możemy teraz zrobić misję na wygraj. No tak, doliczy wtedy. To nawet jeszcze dwa levele. Jak, jak zrobimy tę misję, to jeszcze nam dwa levele doliczy. Ja cię. Nie. Jest, no dawaj, dawaj piłę. Jest, dawaj. Jest. Moja ekipa jest najlepsza. Pum. Lecimy. Dobra, Marcel. Dawaj, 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 dawaj. No nie, no co za głupi. Naprawdę. Chciał zrobić sobie taki strzał, no taki ultra, ale mu nie wyszedł. Gościu mógł normalnie strzelić, to nie musi się popisywać tutaj na panie. Panie Janie. Nie! Ła! Poco, tutaj gramy, no to... Napiszcie w komentarzu, jak sądzicie moją grę Poco. <laughs> No bo ja nie jestem jakimś dobrym graczem Poco. Dobra. No, dawaj, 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 dawaj. I pum! Ja już jestem przyzwyczajona. O, dwie misje. I czyli tyle. Nie, nie musimy już robić misji tamtej. Uuu, jest, mam dwa levele. Dobra, nic, nic, nic. Hmm. Są kolejne punkciki. dwadzieścia pięć. Mm, no, wbijajcie do klubu G J K. O! <clears throat> Słuchajcie, yy, klub jest od zeru pucharków. Słuchajcie, od zeru pucharków koniecznie wbijajcie do tego klubu. dwadzieścia trzy osoby, słuchajcie, wbijajcie do klubu, słuchajcie, tutaj mega klub, słuchajcie, wbijajcie do tego klubu, tutaj, słuchajcie. Tutaj jest moje główne konto. Moje główne konto, Legenda Małgi. Zmieniłam sobie nick. No, wbijajcie, to jest Wojtila, dowódca naszego klubu.
Czyli dziewięć możecie też wbijać na jego kanał. No i subskrybujcie, lajkujcie, słuchajcie. Ale dobra, to jeszcze nie koniec. Może jeszcze w prezenciku dla was zrobimy jeszcze jedną misję. A będzie to jakaś misja, a może do Nity. Co wy na to? Do Nity zrobimy sobie misję. Yy, Nita spoko postać, a też zadymia. Tutaj już szelka złości, no co za szela głupka. Dobra, dawaj ją, dawaj. Dlaczego ten El Primo tam idzie? Wytyfy. No tak zaczynają początkujący Brawla. Ja to już gram w Brawla od trzech, dwóch lat, no i wiem tu, co się robi. <laughs> Jak to się co come on, o co chodzi. No. Każdy ma tak na początku. Dobra, lecisz misiek. Misiek leci. No jest, słuchajcie, mamy to. Minutka. I zrobimy, zrobimy tą na wygraj pięć razy i na zadaj. A, weźmiemy zagraj ponownie. Muszelka też sobie zagraj ponownie wzięła. Też gramy z El Primo, ale to nie ten El Primo, bo on, bo to, bo on wziął, nie brał zagraj ponownie. Ale ta szelka to już brała. Dobra, słuchajcie, lecimy z całą ekipą. <laughs> Nawet misiem. O ja, ale mnie zaskoczyli. Dobra, mój misiu idzie. Teraz musimy strzelić gola. Pierd strzelił gola. Wow. Yeah. Jest, mamy to. What the fuck, ile misji ty? Trzy misje naraz. Ile tych leveli będzie?
Co to było na kolejnym levelu? Big Box. Kogo mamy na ulepszenie? Karla. A co ulepszymy, bo mam strasznie dużo monet. I punkty mocy. Okej, słuchajcie. Dawajcie lajki, suby. No i słuchajcie. Tutaj w ogóle mm, jest moje konto mojego taty, na którym jest Leon. Leon. Dropnęłam tego Leona jak na tym koncie, jak miałem jak tysiąc pucharków na nim było. Na tym może mniej, słuchajcie, i tego, i tego Leona naprawdę. I naprawdę ten Leon jest naprawdę... Czekajcie, muszę coś sprawdzić. O, jeszcze nie weszły nowe gadżety, bo do Leona ma być nowy gadżet, no i to jest Buzz. O, jeszcze przetestujemy go. Ogólnie to ja już go testowałam, ale wam pokażę, jak on wygląda.
Another day, another life saved.
Ale on jest zajebisty. Emotką. Fajną ma emotkę. Y, ultem się przyciąga. Dobra, on strzela y, ogniem. On jest na blisko. I on się przeciąga... No, czym on się przeciąga?
Certified lifesaver.
No, przeciąga się takim, wiecie, swoją deską ratunkową. Ale jest taki fajny plus, że on może się przeciągać. Ej, no czekaj. Ej, no to nie działa, o co chodzi? Ej, no przecież można. Ej, o co chodzi? Ej, to jest skłamane, co? Ej, skłamane, skłamali. Ja cię pierdzielę, naprawdę. Ej, no bo można niby y, tym ultem przez ścianę przelecieć. Ej, to nie da się tak. No patrzcie. Użyję se ulta. Patrzcie, mo podobno można przez ścianę przelecieć. Widzicie, nie da się. Nie da się przelecieć. No co? Kłamstwo. Ej, co to ma być? Uuu, bu. Dobrze, słuchajcie, w tym odcinku to na, byłoby na tyle. Tutaj Buzz nam tą motkę pokazuje. Tu mamy. Zajebisty jest Buzz. Fajnie z tyłu wygląda. I on ma dwa star powery. A nie, na razie ma jednego. Yy, Okej. Okay. Więc słuchajcie. Tak to właśnie wygląda.
Raz. Dobra, słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle, więc bum i cześć.